The Sims Średniowiecze, Piraci i Bogaci to dodatek, który wniesie pełno nowych przygód do życia naszych Simów. Cała historia zaczyna się, gdy piraci z Korsarzynu i bogaci z Kupczyc przybywają do królestwa, wprowadzając nie lada zamęt w mieście. Wielkie romanse, walki na miecze i dużo ciekawych tajemnic przygotowało dla nas w nowej części studio EA. Nie zabraknie przygód, które dadzą dużo do myślenia. Nowy dodatek do Simsów ma dla nas ponad 100 nowych elementów ubioru oraz wystroju mieszkań. Interesującą rzeczą, która pojawi się w nadchodzącym DLC, jest tak zwane krzesło przesłuchań, które zmiękczy oraz zmusi do rozmowy nawet najoporniejszych piratów lub bogaczy. Nie pozostało nic innego, jak czekać na nową odsłonę Simów.
Dinse.
Go wild in Wildlife Park 3.
Wildlife Park 3 Świat Zwierząt to już trzecia odsłona gry stworzonej przez niemieckie studio Be Alive.
Experience 25 realistically depicted animal species close up.
Cała rozgrywka polega na prowadzeniu własnego zoo. Do zadań opiekuna ogrodu zoologicznego należy zatrudnianie pracowników, opieka nad zwierzętami i stałe ulepszanie naszego zwierzyńca.
Consider the animals' individual needs whilst planning the park and the enclosures. Create your own wildlife park and manage it successfully.
Nowa część Wildlife Park wnosi dużo zmian co do poprzednich części. Przykładowo moduł zarządzania, który został rozbudowany o swobodne tworzenie nowych budowli dla zwierząt.
Take account of the weather conditions. These will affect the behavior of your visitors, animals, and the various plant species.
Oprócz trybu kampanii, który jest dość rozbudowany i mieści się w 20 misjach na całym świecie, twórcy przygotowali także tryb swobodnej rozgrywki, czyli tak zwany free game.
Many building and enclosure customizations are available, allowing you to create your own unique park.
Dostaniemy do dyspozycji masę roślin, dekoracji i gatunków zwierząt, ulepszono inteligencję stworzeń oraz zaimplementowano losowy generator zadań.
Wildlife Park 3 will make you into a successful zoo manager. Maintain an overview of the park's income and expenditure and its various visitor and animal facilities.
Cała gra została urozmaicona zmianą pogody, która w tej części będzie miała duży wpływ na przebieg zdarzeń w naszym zoo.
Decide how much to charge the visitors for the different facilities.
Oprawa audiowizualna nie jest cudna, lecz zachwyci posiadaczy starszych komputerów.
Hire employees and ensure that they are properly trained. Trade with other zoos. Buy and sell animals on the international animal markets.
Wildlife Park 3.
The hand of Sauron stretches far. No land is safe from the shadow. But there are still those with the strength and the will to resist.
Władca Pierścieni: Wojna na Północy to gra z gatunku CRPG i akcji. Rozgrywka została stworzona bardziej pod tryb kooperacji dla trzech osób. Cały świat prezentuje świetnie to, co w swych powieściach przedstawił Tolkien. Akcja toczy się w tym samym czasie, co wydarzenia przedstawione w pierwowzorze, lecz gracz odgrywa tutaj całkiem odmienną rolę w walce z siłami mroku. Gra pozwala nam na wcielenie się w trzy postaci: elfa, człowieka oraz krasnoluda. Każda z nich ma swoją unikalną profesję oraz właściwości. Możemy zostać na przykład magiem lub zwiadowcą. Grę możemy przechodzić jedną postacią wraz z dwoma, nad którymi pieczę sprawuje sztuczna inteligencja lub internetowi gracze.
No empire has conquered the passage of time. Until now. Age of Empires Online.
Age of Empires Online to gra strategiczna z gatunku MMO.
A new age has dawned.
Jej producentem jest Gas Powered Games, a wydawcą Microsoft Game Studios.
A connected age. A persistent age.
Cała mechanika rozgrywki jest wręcz taka sama jak w Age of Empires 2.
An ever-evolving world that always offers new challenges and surprises.
Każdy gracz otrzymuje coś w rodzaju swojego miasta, które musi rozbudowywać. Rozwijając swój gród od czasu do czasu dostaniemy jakiegoś questa, nad którym musimy pomyśleć jak prawdziwi władcy.
Combat is only the beginning.
Przystępując do takiego zadania opuszczamy nasze regiony i przenosimy się na niezbadany ląd.
Trade and customize to expand.
Na początku do dyspozycji mamy nacje Greków oraz Egipcjan, lecz z biegiem czasu mamy ich coraz więcej.
Your empire is alive 24/7.
Age of Empires Online to sieciowa gra dająca nam nowe możliwości w grach tego typu.
Compete against your friends or unite for even greater power. Age of Empires Online. Persistent world means persistent rule. Age of Empires Online. Sign up for the beta today.